Cześć! Dzisiaj pokażę Wam samochód, który łamał wszelkie konwenanse, począwszy od jego nazwy, aż po koncepcję konstrukcyjną. Jeżeli jesteście zainteresowani tym wspaniałym samochodem, zapraszam Was na odcinek. Przed rozpoczęciem odcinka chciałem podziękować szczególnie moim patronom, którzy wspierają mnie na platformie Patronite. Dzięki Wam mogę pojechać trochę dalej. W tym momencie jestem trzysta pięćdziesiąt kilometrów od Stalowej Woli pod Kaliszem i pokazać takie samochody. A jeżeli ktoś z Was chce dołączyć i może do tej platformy wsparcia, to będę bardzo zaszczycony tym faktem. Zapraszam, link macie poniżej. A teraz przejdźmy do bohatera naszego dzisiejszego odcinka, którym jest Fiat X jeden przez dziewięć, a w zasadzie to Bertone X jeden przez dziewięć. Mówiąc o genezie powstania Fiata X jeden przez dziewięć, musimy cofnąć się do lat sześćdziesiątych, konkretnie do sześćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to włoski producent po raz pierwszy zdecydował się na samochód z napędem na oś przednią i silnikiem umieszczonym z przodu poprzecznie. Był to model sto dwadzieścia osiem. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku zadebiutował następca modelu osiemset pięćdziesiąt Fiat sto dwadzieścia siedem i było jasne, że Fiat intensywnie odchodzi od samochodów z silnikiem umieszczonym z tyłu. Yy, Fiat osiemset pięćdziesiąt Spider miał już policzone dni. Wiadomo było, że nowy samochód będzie miał z pewnością, bo Fiat nie zamierzał rezygnować, yy, z małego, taniego kabrioletu, będzie miał z pewnością silnik umieszczony z przodu i napędzający koła przednie. Tak się jednak nie stało. Projekt nowego, małego kabrioletu powierzono firmie Bertone, która już sprawdziła się wielokrotnie, chociażby w przypadku projektowania poprzednika Fiata osiemset pięćdziesiąt Spider. Ale ten samochód musiał odpowiadać nowym trendom, nowym czasom i nie mogła być to już taka cukierkowa linia. Bertone zaproponował coś zupełnie nietypowego jak na tani samochód typu cabrio, mianowicie jego koncepcja przewidywała silnik umieszczony centralnie. Fiat początkowo nie chciał się na to zgodzić, ale prototypowy samochód Autobianca Renabout zaprezentowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku ostatecznie przekonał włoskiego producenta do tego, żeby pójść nieco bardziej odważnie. Silnik, który był, który miał służyć pierwotnie do napędu nowego kabrioletu i miał być umieszczony z przodu, powędrował za tylne siedzenia. Jest umieszczony centralnie, tak, centralnie. Bertone był zachwycony tym rozwiązaniem, miał już spore doświadczenie, na przykład model Lamborghini Miura miał właśnie tego typu rozwiązanie i stwierdził, że w zasadzie można też zastosować takie rozwiązanie w tańszym samochodzie. I tak powstał rewolucyjny samochód pod nazwą Fiat X jeden przez dziewięć. Wszystko to miało miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, roku bardzo ważnym dla koncernu z Turynu. Wtedy zaprezentowano Fiata sto trzydzieści dwa czy popularnego w Polsce malucha Fiata sto dwadzieścia sześć, który do Polski trafił rok później. Jednak ten samochód był zupełnie inny, nawet jeżeli chodzi o nazwę, bo nie nazywał się sto dwadzieścia osiem Spider, tylko X jeden przez dziewięć. Tego typu oznaczenia były charakterystyczne dla prototypów i początkowo dziennikarze myśleli, że to jest nazwa robocza, że tak naprawdę ten samochód wkrótce zyska nazwę handlową, ale Fiat chciał tak podkreślić innowacyjność tego samochodu, że pozostał przy nazwie określającej prototypy. No, samochód był naprawdę zupełnie inny niż oferowane modele przez tą turyńską fabrykę i to nie jest tak naprawdę kabriolet. Nazwa Spider byłaby nieodpowiednia jeszcze z jednego powodu. Tak naprawdę mamy do czynienia z samochodem typu targa. Popatrzcie, tutaj jest ten słupek, tu wkłada się taki panel i mamy samochód z dachem. To jest rozwiązanie, które właśnie nazywa się targa. Dlaczego tak zdecydowano się poprowadzić koncepcję nowego samochodu? W ogóle zwracano uwagę na dużą sztywność, na to, żeby samochód mógł przejść skomplikowane, ciężkie testy zderzeniowe w Stanach Zjednoczonych, które już rząd amerykański zapowiadał. I właśnie dlatego samochód mamy z dachem typu targa, a mimo to można jeździć bez dachu, bo ten panel chowa się do bagażnika, więc jest wszystko bardzo praktyczne. Natomiast jeżeli chodzi o testy zderzeniowe, to tylko Fiat i Volvo, właśnie ten model Fiata i Volvo zdobyły homologację bez żadnych poprawek. Przyjrzyjmy się jeszcze na chwilę temu nadwoziu. Jest bardzo niskie. Cały samochód w najwyższym punkcie ma sto siedemnaście centymetrów. Długość tego auta to trzy metry pięćdziesiąt osiem centymetrów, ale to charakterystyczny przód jest wyróżnikiem tego samochodu. No i oczywiście wspomniane wcześniej słupki dachowe, bardzo nisko opadająca linia, y, maski, która skrywa właśnie mały bagażnik i panel, który zasłania nam dach, światła, tak zwane pop-upy, no i zderzak. To jest samochód z końca produkcji, dokładnie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku i jest on już sygnowany marką Bertone, bo w osiemdziesiątym drugim roku Fiat wycofał się z rynku amerykańskiego i te samochody na tymże rynku, bardzo popularnym dla tego modelu, były właśnie sygnowane marką znanego studia stylistycznego. Podobny zabieg, y, stał się z Fiatem sto dwadzieścia cztery, który po roku osiemdziesiątym drugim sto dwadzieścia cztery Spider, który po roku osiemdziesiątym drugim był sygnowany marką Pininfarina, która odpowiadała za design tamtego z kolei modelu. To, co jest piękne w tym egzemplarzu, to stan techniczny. Zobaczcie tutaj, zero korozji, wszystko jest takie dziewicze. Samochód przyjechał do nas z Hiszpanii, dokładnie z rejonu Alicante i tam pogoda była dla niego bardzo, ale to bardzo życzliwa. Poza odświeżeniem lakieru właściwie nic się z nim nie stało. Coś, o czym właściciel wspomniał, czyli zderzak. Zobaczcie, on nie jest pofalowany, czyli ten samochód bardzo niewiele jeszcze przeżył. Auto ma raptem trzydzieści dziewięć tysięcy kilometrów od nowości, ale nie, nie jest na sprzedaż. Musicie wiedzieć, że ten samochód to już przedstawiciel drugiej serii. Ogólnie specjaliści we Fiatach X jeden przez dziewięć mówią, że tych serii było od A do M, przy czym od F to już było auto sygnowane znaczkiem Bertone. Tutaj mamy szersze listwy, inne zderzaki, tam były takie wąskie zderzaki, ale ten samochód cały czas wyglądał bardzo świeżo. To nie było tak jak Polonez, który był modernizowany na siłę, a cały czas tchnął latami siedemdziesiątymi. Tutaj ten samochód na lata osiemdziesiąte wyglądał dalej świeżo, bo na lata siedemdziesiąte wyglądał wręcz szokująco. Dzięki temu udało się zachować cały czas, mm, aktualną linię nadwozia. Te klamki, tutaj taki wlot wentylacyjny kabiny. Wszystko jest takie minimalistyczne, mm, kanciaste, ale wszystko jest bardzo spójne. W końcu Włosi znają się na stylizacji jak mało kto. Stylizacja tego Fiata przywodzi na myśl projekty Ferrari, Lamborghini. Zresztą znajdziecie w tym samochodzie wiele elementów, które znajdziecie także właśnie we wspomnianym Ferrari, jak te lusterka czy przełączniki z Lamborghini, Maserati. Bardzo dużo takich drobnych elementów, drobnych smaczków pokazujących właśnie wspólnotę tych samochodów. I tu chyba dochodzimy do sedna, skąd tak mały i niezbyt mocny samochód zdobył tylu klientów w Stanach Zjednoczonych. Ogólnie wyprodukowano sto sześćdziesiąt sześć tysięcy egzemplarzy tych samochodów od roku siedemdziesiątego drugiego do osiemdziesiątego ósmego i wielu z nich rekrutowało się właśnie spośród obywateli Stanów Zjednoczonych. No właśnie, jaki tutaj mamy silnik, bo w sumie ten temat potraktowaliśmy trochę po macoszemu. Samo otwieranie silnika jest bardzo ciekawe. Widzicie, tu są dwie dźwigienki, a tutaj mamy taką unikatową wprost naklejkę. Druga taka podobno jest na Plutonie. Żartuję. Yy, widzicie, tu, żeby dostać się do maski silnika, trzeba lewą dźwignię pociągnąć do siebie, natomiast bagażnik to dźwignia bardziej zewnętrzna. Dobra, zobaczmy, co mamy pod maską.
I tu właściciele zastawy poczują się jak u siebie pod maską. Tak, ten silnik pochodzi z Fiata sto dwadzieścia osiem, ale ma trochę większą pojemność, bo pod koniec produkcji zastosowano tutaj silniki tysiąc pięćset, ale cały czas konstrukcja wywodziła się z modelu sto dwadzieścia osiem. W tym egzemplarzu mamy do dyspozycji osiemdziesiąt sześć koni mechanicznych. Samochód nie jest taki lekki. No właśnie, dlaczego nie jest taki lekki, dlaczego nie jest taki mocny? Nie jest mocny, ponieważ normy ekologiczne w Stanach Zjednoczonych musiały trochę dławić te silniki, natomiast yy, nie jest taki lekki, ponieważ normy zderzeniowe obligowały producentów, żeby były samochody bardziej sztywne, a przez co były też cięższe. Więc osiągi nie są najlepszą stroną tego małego samochodu, ale przyjemność z jazdy powinna być całkiem spora z uwagi na to, że silnik umieszczony jest, jak widzicie, centralnie, poprzecznie, ale centralnie i napędza oczywiście oś tylną. Teraz zwróćcie uwagę jeszcze na zadbanie tej komory silnika, z której po prostu można jeść. Podejrzewam, że w niejednym barze i bynajmniej nie tylko mlecznym mamy bardziej brudną zastawę stołową. Nomen omen zastawę, nie? Każda naklejka, nawet tu fabryczne stemple, wszystkie naklejeczki, wszystkie węże, przewody, naklejki, osłona rozrządu, bo rozrząd jest sterowany za pomocą paska rozrządu. Wszystko to jest naprawdę oszałamiające, jak ten samochód się tutaj prezentuje. Może silnik, jeżeli chodzi o osiągi, nie będzie dostarczał tylu emocji, ale o stan zachowania, zero kropli oleju, no po prostu cudo, cudo. Dobra, teraz pokażę Wam jeszcze bagażniki, a później zaproszę na jazdę próbną. Otwieramy pierwszy bagażnik. Tak to wygląda. Nie jest tutaj za dużo miejsca, no ale coś jest. Z prawej strony znajduje się oryginalny podnośnik, a koło zapasowe jest umieszczone zupełnie gdzie indziej. I miejsce na koło zapasowe, tutaj dźwignią zwalniane. Koło zapasowe znajduje się tu, za fotelem pasażera. Nigdy nie będzie brudne. Bardzo fajne rozwiązanie. To teraz pokażę Wam jeszcze, jak uzbroić ten samochód w dach. Otwieramy bagażnik przedni. Tu mamy podpórkę i wyciągamy plastikowy dach. Tak to wygląda.
Możemy sobie ułatwić przez otworzenie drzwi. I tu zaczepiamy. O. I mamy samochód typu coupé. I teraz z przodu mamy jeszcze całkiem sporo miejsca na bagaż. Zwróćcie uwagę na ten zbiornik płynu do spryskiwaczy. On jest trochę inny niż w samochodach pierwszej serii. I na V I N, numer V I N Bertone i nawet V I N jest inny. Zaczyna się od liter Z B B. Zwróćcie uwagę jeszcze na zamykanie tej klapy. Tu jest dźwignia służąca do otwierania i do, co ciekawe, zamykania. Widzicie? Teraz dociągnąłem i jest klapa zamknięta. Odciągnąłem i klapa jest otwarta i zamknięta. Bardzo ciekawe rozwiązanie, właściwie niespotykane w innych samochodach, chyba że jakiegoś auta nie znam, to napiszcie w komentarzu, w którym aucie jeszcze jest takie rozwiązanie. Chętnie się dowiem. Wnętrze. To, że się siedzi nisko, to oczywiste, bo samochód jest w ogóle niski i ma aspiracje sportowe, ale nieoczywistym jest obrotomierz. Spójrzcie, tutaj się zaczyna pole obrotomierza od zera do ośmiu tysięcy, przy czym największą moc maksymalną uzyskuje przy sześciu tysiącach obrotów na minutę. Yy, tu ciśnienie oleju, temperatura cieczy, w ogóle to jest bardzo ważny temat, o którym powiem Wam podczas jazdy. Yy, następnie wskaźnik poziomu paliwa i popatrzcie na przebieg trzydzieści dziewięć tysięcy zero sześćdziesiąt dziewięć kilometrów. Niesamowite. Takie samochody się znajduje. Warto jechać nawet na drugi koniec Polski, żeby zobaczyć, poobcować z takim niezużytym, zabytkowym samochodem. Jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą, to to jest deska ostatnia, jaka była już najnowszy model, jaka, jaki był stosowany w tym modelu. Yy, była ona produkowana od osiemdziesiątego czwartego roku, bo pierwsza zmiana wnętrza nastąpiła już w roku siedemdziesiątym ósmym. Ciekawie umieszczona zapalniczka. Tu te przełączniki były stosowane od Ducato po Lamborghini. Wentylator silnika między innymi, popielniczka, rozpiska biegów, pięciobiegowa skrzynia biegów. Podstawowych w starszych Fiatach były skrzynie czterobiegowe, no i silnik tysiąc trzysta, o czym też nie wspomniałem wcześniej. Radio ze sprężynową pamięcią. Popatrzcie.
I tu zegarek z funkcją stopera. Dzięki temu możemy sprawdzić, jak szybko ten Fiat przyspiesza od zera do stu, a w zasadzie Bertone, o czym nie zapomniano poinformować nawet na desce rozdzielczej. Przełączniki sterowania szyb są takie jak we Fiacie Ritmo. Góra, dół, wszystko ładnie działa. Zresztą po takim przebiegu powinno działać, tym bardziej, że właściciel bardzo, bardzo dba o ten samochód, jest prawdziwym perfekcjonistą. To nie gadamy, tylko czas usiąść za sterami tego samochodu i jechać. To stacyjka klasycznie umieszczona. Pięknie. Światła. Samochód jest zwrotny i mimo, że nie ma wspomagania, to dzięki temu, że silnik jest umieszczony centralnie, przód jest lekki, no i właściwie to wspomaganie, nie odczuwamy jego braku. Jedziemy. Dźwięk tego samochodu wbrew pozorom nie przypomina zastawy, ale to, że silnik jest umieszczony centralnie, a nie jest to klasyczny układ napędowy, sprawia, że lewarek nie wychodzi bezpośrednio ze skrzyni biegów, w związku z czym też precyzja zmiany biegów nie jest tak wysoka jak chociażby we Fiacie sto dwadzieścia cztery Spider, którym miałem okazję kiedyś jeździć. Skrzynia jest tutaj już pięciobiegowa, były też wersje z automatyczną przekładnią. Te biegi trzeba, jak to się kiedyś Stefan, właściciel Alfy Romeo, tutaj macie o nim film, wypowiedział, trzeba akcentować. Popatrzcie, biorę i piątka. Od początku do końca muszę prowadzić ręką lewarek, żeby wskoczył we właściwe położenie jednego z pięciu przełożeń. Ale na to można przymknąć oko. Samochód jest w perfekcyjnym stanie technicznym, po prostu. Yy, no, co do tego nie ma żadnych zarzutów. Zobaczcie, jak on się poddaje. Lekkie ruchy kierownicą, a samochód skręca na boki. Ale jest pełna kontrola, samochód się nie przechyla, nie gibie. Yy, no jedzie jak przyklejony, jak super szybki pociąg po poduszce elektromagnetycznej, jak T G V po szynach. No z tym, że osiągi nie są aż tak spektakularne, jakby mogło to sugerować nadwozie, bo maksymalna prędkość to jest sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Pierwszą setkę rozwijamy już po jedenastu sekundach w tym, w tej wersji silnikowej, bo musimy powie-, pamiętać, że były dwie wersje silnikowe, dwie podstawowe pojemności, tysiąc trzysta i tysiąc pięćset. Tu mamy już samochód, który jest z końca produkcji, więc silnik jest, y, o tej większej pojemności. No ale jak na amerykańskie standardy to i tak jest niedużo.
Myślę, że Amerykanie byli urzeczeni tym, że to auto nawiązuje w jakiś sposób do Ferrari, że mogli mieć takiego ducha włoskiej motoryzacji za ułamek wartości samochodu z Maranello. I to mogło stanowić o sukcesie tego samochodu, który niewątpliwie był, bo wytwarzano go dosyć długo, od roku siedemdziesiątego drugiego do osiemdziesiątego ósmego, a wolumen sprzedaży wyniósł około stu sześćdziesięciu sześciu tysięcy sztuk, z czego większość znalazła właśnie, yy, swoich klientów za oceanem i do tej pory te samochody mogą przy, przypływać do nas stamtąd. Ten samochód już jest sygnowany, tak jak powiedziałem, to powtórzę jeszcze raz, powtórka matką wiedzy, firmą, yy, znaczkiem firmy Bertone, bo w osiemdziesiątym drugim roku Fiat po prostu wycofał się z rynku amerykańskiego. Samochód kocha wysokie obroty. Yy, musimy tylko pamiętać o temperaturze cieczy chłodzącej. Tu mamy chłodnicę umieszczoną z przodu, bo po prostu z tyłu się nie zmieściła, więc trzeba dobrze odpowietrzyć ten układ hamu-, yy, chłodniczy, żeby nie było przykrej niespodzianki. W dodatku już po kilku latach, pierwszych kilku latach produkcji zmieniono układ chłodzenia w postaci, dodając chłodzenie gaźnika, bo czasami były przypadki, że ten samochód się potrafił nam zapalić. Widzicie, jak on się wgryza, wgryza w zakręty, no pięknie. Prosto. Ograniczają nas tylko przepisy, tak mogę śmiało powiedzieć. Nie jeździmy po Niemczech, jeździmy po okolicach Kalisza. Piękne okolice, las, drzewa, natura, no i bardzo życzliwi ludzie, których pozdrawiam. Jeżeli chodzi jeszcze o prowadzenie tego samochodu, no to to jest najlepszy punkt tego auta i tym zachwycali się dziennikarze już w momencie prezentacji, ale ja po latach, obcując przecież z dużo nowszymi również konstrukcjami, mogę potwierdzić, że nie mylili się, nie byli opłacani przez yy, producenta z Turynu, Fiata, nie. Po prostu ten samochód świetnie, świetnie daje kontrolę kierowcy i to jest największa przyjemność. I nawet ten hałasujący silnik, który znajduje się za plecami, mała kabina nie jest w stanie nam zabrać tej radości z jazdy. No, to jest takie charakterystyczne dla włoskich samochodów. Po prostu za to je kochamy, uwielbiamy, nie tylko za design, ale i właśnie za te wrażenia z jazdy, których nam ten samochód nie szczędzi. Tylko pamiętajmy o układzie chłodzenia. Tak jak powiedziałem, jest duży układ, długie rury prowadzą z chłodnicy do, yy, do bloku silnika. Jeżeli to zaniedbamy, no to możemy się yy, no, niemiło rozczarować.
Słuchajcie, tym bardziej, że najwyższy punkt chłodzenia jest przy gaźniku, więc dosyć wysoko. No, trzeba wiedzieć, jak to, do tego się zabrać. Kończymy dzisiejszą przygodę z Fiatem X jeden dziewięć, kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że poczuliście trochę radości z jazdy, jaką dostarcza nam ten samochód w dużych ilościach, mimo małych gabarytów zewnętrznych. Jeżeli podobają Wam się takie samochody, zapraszam Was do subskrypcji. Obiecuję, że co tydzień pokażę Wam coś starego. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!